LEGO Minecraft osiem pięć trzy sześć jeden zero zestaw do stylizacji drugi. Przeznaczony dla osób od szóstego roku życia. W zestawie znajdziemy cztery minifigurki, a każda z nich ma niepowtarzalny styl, który jest wzorowany motywami Minecraft. Dodatkowo mamy tu duży wybór elementów, broni i narzędzi, takich jak miecz, szpadel, dwa kilofy. Zestaw składa się z dwudziestu ośmiu elementów. Jeżeli nie masz jeszcze pomysłu na prezent dla fana LEGO Minecraft, oto i on. Opakowanie stworzone idealnie dla każdego budowniczego, pasujący do wszystkich mankiet. Klocki, które zostały dobrane tak, by wyglądem i dodatkowymi akcesoriami pasowały idealnie do świata, w którym potrafisz niszczyć, tworzyć własne bloki, formować niesamowite struktury na wielowymiarowych płaszczyznach. Zaprojektuj własne postacie, stosując do tego dodatkowe elementy. A akcesoria, w które wyposażone zostaną postacie, z pewnością przydadzą się podczas codziennych zajęć. A Ty masz już pomysł, jak wykorzystać ten zestaw? Podziel się swoją opinią w komentarzu.